Czy y, pan może mi powiedzieć, bo pan się podpisał pod tym projektem uchwały, który wtedy został przyjęty. Y, na czyj wniosek ta uchwała została wprowadzona do, do materiałów sesyjnych?
Proszę?
Na czyj wniosek to zostało wprowadzone do materiałów sesyjnych?
Pan złoży pytanie na piśmie, panu odpowiem.
A czemu pan mi nie chce powiedzieć? Czy to jest proste? Pan się pod tym podpisał. Na czyj wniosek to było? Czy, czy stowarzyszenie wnioskowało do e, gminy w jakikolwiek sposób?
Powtarzam panu, proszę złożyć pytanie na piśmie.
A czemu pan nie chce odpowiedzieć?
Ja panu powtarzam, że proszę złożyć pytanie na piśmie.
A dlaczego pan nie chce odpowiedzieć na proste pytanie?
Ale no, ja, ja na panu na proste pytanie odpowiadam. Proszę złożyć pytanie na piśmie.
No ale ja panu zadaję proste pytanie. Czy stowarzyszenie kiedykolwiek zwracało się o, o przekazanie tych budynków?
Dlatego nie będę z panem rozmawiał.
Dlaczego pan nie chce rozmawiać?
No bo nie chcę.
A dlaczego? A co się stało, panie sekretarzu?
No bo proszę skierować pismo do kancelarii burmistrza, dostanie pan odpowiedź na, swoje, na pytania, które pan chce zadać.
No ale ja panu zadaję proste pytanie. Pan przyniósł dokument, pan się pod dokumentem podpisał, a pan nie wie, czy ktokolwiek wnioskował o, o, o takie coś jak przekazanie budynków, które, które są warte sporo pieniędzy z gminnego majątku.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panu.
Pan chciał przekazać gminny majątek i pan nie wiedział, kto, kto, yy, kto o to wnioskował?
No. Za dużo, za dużo pytań pan zadaje.